Cześć! Dzisiaj pokażę Wam prosty i szybki przepis na ucierane ciasto z rabarbarem. Do przygotowania ciasta potrzebujemy 6 jajek, 250 g margaryny. Ja mam tutaj już przygotowaną w rondelku, ponieważ będziemy ją rozpuszczać. 1,5 szklanki mąki pszennej, 3/4 szklanki mąki ziemniaczanej, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia i cukier waniliowy. I jeszcze szklanka cukru. Zaczynamy. Ciasto nam się już połączyło. Margarynę, 250 g margaryny rozpuszczamy i do naszego ciasta dodajemy wrzącą, rozpuszczoną margarynę.
W międzyczasie nagrzewamy sobie już piekarnik na 180 stopni, funkcja termoobieg. Ja tutaj mam przygotowany rabarbar, jakieś 3-4 łodygi. Zaraz Wam pokażę. Moje akurat były takie dosyć spore, 3. Natomiast jak macie mniejsze, to 4. Zasypane są 3 łyżkami cukru. Tutaj widzicie, puściły wodę, więc odsączamy je dokładnie na sitku i za chwilę będziemy dorzucać do naszego ciasta. Taką rozpuszczoną wrzącą margarynę dodajemy do naszego ciasta i miksujemy. Ciasto już mamy gotowe. Ja już mam przygotowaną blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Oczywiście wymiary blachy podam Wam w opisie. Gotową masę przelewamy do blaszki. Okay. Tutaj mam już odsączony nasz rabarbar i wrzucamy do ciasta. Ciasto mamy już gotowe. Wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni na jakieś 45 minut. Tak wygląda już gotowe, upieczone ciasto. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Do zobaczenia w następnym. Cześć!